Jeszcze do jutra potrwają dni otwarte w Domu Pomocy Społecznej Kombatant w Legionowie. To miejsce, które zapewnia starszym osobom fachową opiekę, posiłki i ćwiczenia rehabilitacyjne.
Kilkunastoletni, obszerny budynek w środku parku przy ulicy Jagiellońskiej w Legionowie. Prawie sto miejsc dla osób starszych. Wewnątrz, co ważne dla każdego, jednopokojowe, a dla małżeństw dwupokojowe mieszkanka z łazienkami.
Mieszkałem przez pewien czas w Kanadzie, tak.
I wrócił pan?
I wróciłem. I wróciłem i nie żałuję. I tu dobrze, tu uważam, że dobrze trafiłem.
Pani Wanda o miejsce w Legionowskim Domu Pomocy Społecznej starała się w tajemnicy przed rodziną.
Mi się wydawało, że ja nie będę długo w takiej formie. Ja mam dziewięćdziesiąt jeden lat. No to myślę sobie, no to, no to kto się będzie mną opiekował? Dzieci mają swoje dzieci, prawnuki.
Dom gwarantuje opiekę i posiłki, ale jest też sklepik czy kuchnie, w których można samemu gotować. Do dyspozycji mieszkańców są sale do ćwiczeń z fachowcami zapewniającymi zabiegi rehabilitacyjne i oferta różnego rodzaju zajęć i wykładów, spotkań i kursów. Pani Elżbieta mówi, że nie ma czasu na nudę.
Bronię się jak mogę. <laughs> No bo niemożliwe, żeby siedzieć i narzekać tylko.
Pracownicy zapraszają do odwiedzenia mieszkańców.
Pomimo ograniczeń, ale naprawdę czasami prowadzą bardzo fajne, satysfakcjonujące życie. Chciałam to pokazać. To nie jest smutne miejsce.
Gminy, jak wiadomo, liczą każdą złotówkę i niezbyt chętnie kierują osoby, które chciałyby się dostać do naszego domu właśnie tutaj, ale jest to z pewnością jeden z najlepszych domów, jeśli chodzi o standard usług pomocy społecznej na terenie Mazowsza.
Dom Pomocy Społecznej Kombatant można odwiedzić jeszcze jutro.